Jak przeczytaliście pewnie po tytule filmu, dzisiaj <laughs> będzie filtr kubełkowy zewnętrzny Do It You, czyli Do It Yourself, DIY, czy jak to tam złom, zrób to sam, Adam Słodowy w akcji, no nieważne. Kwestia tego, no, mam tylko zdjęcia, dzisiaj dogram po prostu komentarz i omówię, co się pojawia na ekranie, bo to był chyba rok 2007, jak to robiłem. Ale przechodząc do meritum, jako podstawa została użyta taki pojemnik, po, jak widać, Chupa Chupsach, który gdzieś tam dostałem chyba w sklepie spożywczym. To wygląda tak jak takie słoiczki czasem na przetwory, takie do przechowywania teraz obecnie, co można dostać, tylko to było znacznie większego rozmiaru, bo miało to, nie wiem, z jakieś 3, może 4 litry objętości, pojemności. Dodatkowo fajnie, bo pod przykrywą była taka uszczelka, która po dociśnięciu wieka powodowała, że było to w miarę, powiedzmy, szczelne. Przechodząc do takiej kwestii technicznej, jako głowicę użyłem tutaj, jak widać, bardzo mały filterek aquaelowski Fan mini, mikro, coś takiego chyba to się zwało. To miało, nie wiem ile tam przepływu, ale to była prosta, prosta, prosta pompka, miała to po prostu wypompowywać wodę z kubła, bo filtr nie był głównym filtrem stricte do zbiornika, do tego 112, którym to był, pracował, jako bardziej wspomagacz, taka biologia, o, w głównej mierze. To też nie pchałem tam, miałem to po prostu pod ręką, to użyłem. No wiadomo, kształtki, jakieś takie historie, wężyki, no to zostało to zakupione w sklepie hydraulicznym. Jakieś groszowe kwestie. Podejrzewam wtedy i co? No przechodząc dalej, no wystarczy, trzeba było, bo wymyśliłem sobie tak, że podpatrzyłem w sumie na zasadzie pewnej niemieckiej firmy produkującej filtry, nie będę wymieniał nazwy. Ich pierwsze konstrukcje kubełkowe opierały się na tym, że woda wlot do zbiornika, do kubła znajdował się u dołu, a wyjście u góry, czyli tak grawitacyjnie to spływało i woda przechodziła od dołu przez media do samej góry i była wypompowywana, więc na tej podobnej zasadzie też to zrobiłem. Więc w przykrywie były wywiercone dwa otwory, jeden większy na wprowadzenie wyjścia z wężyka, a drugi po prostu mniejszy, gdzie po prostu chamsko <laughs> uciąłem wtyczkę, przeprowadziłem kabel do głowiczki, bo nie szło to przełożyć i zostało to silikonowane, żeby to się trzymało, tak? Trzymało, nie było szczelne. Tutaj właśnie widać umiejscowienie wlotu do filtra w niższej, dolnej części jego.
Dalej, no, zostało to osylikonowane w jakiś taki po prostu chałupniczy sposób. Działało, to było szczelne, więc nie było jakiejś tam, powiedzmy, mega estetyki, ale miało to po prostu działać, nie wyglądać przede wszystkim. Co dalej? No widać to na zdjęciach, no tutaj nie ma filozofii, no jest wlot, wylot, całość kubełka. Tutaj jeszcze jest pusty, ale tak to się przedstawiało gdzieś. Tylko patent polegał na tym, że poza zalaniu go, za założeniu mediów, okazało się, że ta przykrywa, która była u góry, gdzie była również ta uszczelka, ten zawias, który trzymał to, był już trochę wyrobiony i to nie dochodziło tak szczelnie, ale na zasadzie dwóch desek, pręta i śrubunków, po prostu wiadomo, że filtr nie czyści się co tydzień tego typu, więc zostało to rozwiązane takim też chałupniczym sposobem, żeby to docisnąć na zasadzie właśnie docisku z góry, z dołu, gdzie zostało to skręcone na maksa, żeby pojemnik nie pękł, a trzymało się to i nie lało. Jeśli chodzi o kwestię mediów, no jak widać tutaj też upchane została jakaś flizelina, ta wata, flizelina, zeolit w tym czerwonym pojemniczku, bo to był po prostu sitko, które uciąłem do przecedzania i do niego nasypałem <laughs> zeolitu, żeby się nie rozsypywało, a można było to wyjąć, bo akurat idealnie miało taką średnicę jak filtr, więc weszło jak stąd, jak to się mówi. No pod spodem była jakaś, nie wiem, tam też jakieś medium biologiczne, ceramika, flizeliny, głównie jakieś gąbki, tego typu historie. Przede wszystkim miała być w tym biologia, tak? Więc to miał być wspomagacz i w tej 112 do filtra wewnętrznego. Może to nie wyglądało, może nie było to jakieś mega rozwiązanie. Po prostu chciałem, zrobiłem, działało. W kwestii czego? No może się to gdzieś tam kogoś to zainspiruje, nie wiem. Jak widać też jeszcze na ostatnim zdjęciu <laughs> widać działało, bo gąbki też były, gąbki, czy to chyba wata chyba, czy flizelina, jak widać była zasyfiona, więc woda przechodziła, filtrowało to. Taki comeback do przeszłości. Może komuś się to przyda, nie wiem. Także tymczasem.